Dzień dobry, Polska. Dzisiaj ja mam pytanie. Moje pytanie jest, jak twoje ulubione jedzenie Polska? Jak schabowa, jak tradycji a polskie jedzenie, jak schabowa, może rosół, może, nie wiem, głąb, głębki, głąbki? A, kluchę, ja bardzo kocham kluchę. Jak twoje ulubione jedzenie? Proszę pisać, Dani, moje ulubione jedzenie jest i moje ulubione jedzenie jest moje teść zupa żurek. Ja kocham moje też zupa żurek.
Ola, o co ty dzisiaj pytałaś właśnie?
Oczywiście kocham manekin, ma fajny żurek też. Wszystko żurek jest fajne, ale moje też żurek jest bardzo dobry, moje lepiej. I moje też też ma bardzo fajny chleb. Nie gotowa chleb, ale pieczać chleb może? Proszę, pisać Dani moje ulubione jedzenie. Do zobaczenia.